Dobry wieczór, mili moi. Koniec upalnego dnia w Birminghamie, chyba w całej Anglii. Upały są, zaczynają doskwierać. Jak się człowiek przyzwyczaja przez kilka lat do temperatur letnich na poziomie 20 stopni, a nagle zaczyna zmierzać ku 30, to zaczyna się robić ciepło. <laughs> Nie, nie jest źle. Przy czym ta fala upałów, która teraz nadciąga nad Wielką Brytanię, trochę też rozgrzewa atmosferę w związku z wypadkami, które się dzieją. Rząd brytyjski dziś już oficjalnie, właściwie wczoraj w nocy, ale dzisiaj za dnia już oficjalnie potwierdzono, że wprowadzono najwyższy stopień zagrożenia terrorystycznego w Wielkiej Brytanii, w Zjednoczonym Królestwie. Trochę mnie ubawił komentarz w informacjach o tym, że bo poprzedni czerwony alarm wprowadzony rok temu uznany został przez media i tak okrzyknięty za najwyższy stopniem alarm zagrożenia terrorystycznego w historii Wielkiej Brytanii. A ten dzisiejszy alarm, który jest jeszcze wyższy od tego poprzedniego i teraz też jest najwyższy już teraz, ale nie w historii, tylko od dekady. Ciekawe. No tam pewnie któryś z dziennikarzy publikujących zapomniał, co pisali rok temu. <laughs> Może tak być. Wielka Brytania i telewizja brytyjska ciągle grzeje wypadkami z Manchesteru. Coraz nowsze fakty wychodzą na jaw. Na przykład to, że brat zamachowcy wiedział doskonale o planowanym zamachu i w ogóle policja nie potwierdza, ale już dziennikarze piszą o tym, że to jest prawie że potwierdzone, że brał w nim czynny udział na zasadzie, że go chyba tam podwiózł, że pomagał mu ten ładunek skonstruować, czy tam w ogóle przygotować i tak dalej, i tak dalej. Nadal nic nie wiemy na temat tego, jaki to był ładunek wybuchowy. Ja jedynie od widzów, od was widzowie, z prywatnych wiadomości, z komentarzy, które piszecie, słyszę, że to prawdopodobnie była bomba domowej roboty z użyciem gwoździ i różnych metalowych kawałków. Jest mowa o ofiarach, przy czym nigdzie te ofiary nie są pokazane. Ja tam na jakby nieco cyniczną sugestię jednego z widzów, czy potrzebuję widoku rozerwanych ciał, odpowiadam nie, to nie chodzi o to, że ja się będę chciał napawać widokiem zwłok, ale no powiem tak, że jak były zamachy w Londynie, a wcześniej w Paryżu, to masę było takich widoków w telewizji, gdzie były zwłoki czy ciała przykryte workami, gdzie były pokazywane te rzeczy, makabryczne, bo makabryczne, ale jednak, a tu nie.
Dziwny ten zamach jest cały czas dosyć, bo jest wokół niego w Wielkiej Brytanii ogromny szum, natomiast na kontynencie europejskim jest jakby cisza. Polskie media w ogóle stwierdziły, z tego co czytałem wczoraj Onet, chyba i Wirtualna Polska, że był incydent terrorystyczny w Manchesterze. 22 osoby zginęły, to jest incydent terrorystyczny. Dzisiaj jedna z koleżanek z Polski uprzejmie doniosła, że polska telewizja, na przykład TVN, w ogóle w wiadomościach to dopiero na szarym końcu podała wzmiankę jeszcze jakąś tam uzupełniającą na temat tego zamachu w Manchesterze, a wcześniej cały, cały blok informacyjny był o wszystkim, tylko nie o tym. Więc tu Europa jakby się specjalnie nie przejmuje. A Wielka Brytania tak, bo jest uderzenie w młodzież i w dzieci. To uderzyło bardzo. Stąd też mówię, że gdybym się miał trzymać tej teorii mojej o tym, że ten zamach był zorganizowany w celu wywołania określonego stosunku społecznego, no to był przygotowany bardzo dobrze, bo uderzono w te rzeczy, które Brytyjczyków bolą bardzo, bolą bardzo. I właśnie atak na koncert, który był przeznaczony dla dzieci i dla młodzieży, jest no czymś niewyobrażalnym, że atakuje się młodych ludzi w ten sposób. Co do atmosfery w mieście, na przykład w Birmingham, w którym mieszkam, czyli w Birmingowie. Wczoraj tego nie widziałem, bo nie było mnie na tak zwanym mieście, a dzisiaj już byłem w pracy, więc przejeżdżałem przez centrum, przesiadałem się i tak dalej. I faktycznie jest dużo policji, jest dużo patroli policyjnych, oficerowie stoją na głównych stacjach przesiadkowych, jest dużo policji na peronach, jest dużo policji wokół centrum handlowych różnych, nie tylko w centrum, ale na przedmieściach też. Także tej policji obecność jest bardzo widoczna. Powiem Wam jedna rzecz, która mnie niepokoi, bo krążą w sieci informacje, że ci tak zwani dżihadyści zapowiadają, że ten zamach w Manchesterze to jest dopiero początek. Policja i służby specjalne mówią, że w zasadzie to w tej chwili zamach się może odbyć wszędzie, dlatego że to zamachowcami są tak zwane samotne wilki, nad którymi właściwie oni nie mają żadnej kontroli. Świetne wytłumaczenie, że na to, że się nie ma kontroli, że się nie panuje nad własnym terytorium, na którym sobie wróg tak naprawdę robi co chce. No i te informacje o tym, że to dopiero początek, że jeszcze najgorsze nadejdzie, w okazji jest dużo. Ja mówiłem wam, że w najbliższym czasie w kalendarzu koncertowym, no bo wiosna i długie wiosenne weekendy i tak dalej, wakacje się zbliżają, więc tych koncertów, różnych imprez, eventów i tak dalej w Birminghamie na przykład będzie bardzo dużo w najbliższym okresie. A taką największą imprezą, która się odbędzie w ten weekend, jest doroczny Gay Pride, czyli parada gejów i lesbijek w Wielkiej Brytanii, największa w Wielkiej Brytanii, jedna z największych na świecie, którą na przykład w zeszłym roku odwiedziło 75 tysięcy gości. Birmingham odwiedziło właśnie w tym celu, 75 tysięcy. Cała część centrum, w której są skupione lokale dla homoseksualistów, tak zwane Gay Village, jest zamknięte, w sensie takim, że trzeba mieć bilety, żeby tam wejść. To jest właściwie cała dzielnica. No i tam będą trwały koncerty, imprezy uliczne, imprezy w knajpach, różnego rodzaju właśnie eventy, występy, spektakle, przedstawienia itd., itd. Tak, uroki. Uroki wieczornego Birmingham, gdzie wszyscy w tej chwili jeżdżą z kabrioletami, bo jest ciepło. Nagle jest wysyp kabrioletów na ulicach. Zaraz wam opowiem o kabrioletach w Wielkiej Brytanii. No bo są śmieszne, nie? W kraju, w którym większość roku pada, ludzie mają kabriolety. I to mnie niepokoi, bo ta impreza jest naprawdę duża. Każdy w zasadzie, kto ma bilet, może na nią wejść. Bez biletu pewnie też gdzieś tam przez płot przeskoczyć. Ogromny tłum. Czy tam nie będzie chciał ktoś uderzyć? Bo Birmingowo może jest czarnym miastem i islamskim miastem. I tutaj taki zamach na tak zwanych krzyżowców jest mało prawdopodobny ze względu na to, że tak zwanych krzyżowców, czyli białych chrześcijan, jest stosunkowo niewiele, a jest duże ryzyko, że ów zamach uderzy w współwyznawców, to można się czuć w miarę bezpiecznie, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że no właśnie impreza sztandarowo nienawidzona przez dżihadystów rzecz, czyli homoseksualizm. Uderzyć w takie gay pride to by był wyczyn. Tego się boję. Tego się boję. Całe miasto będzie, zanim ta impreza się wtłoczy w dzielnicę gejowską, bo jest wielki przemarsz. W zeszłym roku miałem okazję go nagrać i jest opublikowany na moim kanale. Przemarsz, taka parada różnego rodzaju właśnie wozów z muzyką, ludzi poprzebieranych i tak dalej. No taki karnawał. I tych ludzi jest tam naprawdę wiele. To jest kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy ludzi. I na tą część, która jeszcze nie wjedzie do dzielnicy, która jest zamknięta, może przyjść każdy. Odbywa się po prostu na ulicach miasta. No. Módlmy się, oby się nic nie stało. Natomiast mówię, no wojska jeszcze nie ma, chociaż tak jak mówię, niby jest teraz największy w historii, tak tam od dekady, poziom alarm antyterrorystyczny w Wielkiej Brytanii. Stan wyjątkowy prawie że. A ja się o wiele mniej pewnie czułem rok temu, kiedy były właśnie zamachy w Brukseli, a ja pracowałem w urzędzie miasta i nasz budynek, bo to budynek rządowy, był strzeżony przez wojsko uzbrojone od stóp do głów. Wtedy się człowiek czuł niepewnie. A teraz nie ma wojska na ulicy, nie ma uzbrojonych oficerów, są normalni oficerowie, jest ich dużo, ale nie są z karabinami na przykład. Tak jak było to rok temu.
No nic, taka krótka pogadanka, moi drodzy, bo jestem wymęczony upałem. Idę się położyć, chociaż jest stosunkowo wcześnie, ale wstanę sobie w środku nocy i wtedy coś nagram już tak naprawdę, myślę, będąc bardziej rozruszany i otrzeźwiony umysłowo. Nie, no, ta temperatura daje się we znaki. Więc idę się zdrzemnąć na godzinę lub dwie, potem wstanę i pewnie nagram jakąś rzeczową pogadankę bez ziewania. A tymczasem życzę Wam udanego wieczoru, moi drodzy. I tyle. Zróbcie sobie dobrą kolację. <laughs> Do zobaczenia.